Społeczność lokalna Chrzelic po raz kolejny podejmuje starania o uratowanie położonego w centrum wsi zabytkowego pałacu. Gotowy jest śmiały architektonicznie projekt jego rewitalizacji, ale pałacowy park nadal porastają chwasty, a stare mury się sypią. Będzie tak nadal, jeśli nie znajdą się pieniądze na renowację, a pieniądze potrzebne są miliony.
Przypomnieniu, czym był chrzelicki zamek, służy wystawa otwarta w miejscowym domu. Budowlę wznieśli w dwunastym wieku Joannici, potem obiekt przechodził z rąk do rąk. Władali nim Piastowie, królowie czescy i książęta pruscy. Tuż przed wojną zamek należał do państwa niemieckiego. Rezydował w nim dzierżawca. Był to bodaj ostatni okres, kiedy o obiekt dbano.
Wszystkie pokoje były uży, no, używane, wszystko było w porządku, jeden pokój do tego służył, także w każdym bądź razie było tam zawsze wszystko zadbane.
Starannej opiece podlegał również sześciohektarowy park, w którego środku znajdował się zamek.
Bo każdy tydzień, cały ten, ten, ten plac, jak się to mówi, tam przed zamkiem, wszystko było zamiotano, czyściutko było, liście powymiatowane.
Wojna obeszła się z obiektem łaskawie, gorzej kolejny właściciel, Prudnickie Nadleśnictwo. Zamek przerobiono na mieszkania. Lokatorów wyprowadzono w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a obiekt pozostawiono własnemu losowi.
Deszcze były, śnieg był, to tam wszystko ciekło, przeciekało to wszystko, to potem się to wszystko zapadło.
Zabytek chce ratować Fundacja Ortus, powołana w Chrzelicach, która od kilku lat jest jego właścicielem. Projekt rewitalizacji opracowała dzięki pieniądzom samorządu wojewódzkiego Wiedeńsko-Warszawska Pracownia Architektoniczna. Z tego samego źródła pochodzą też fundusze na zabezpieczenie obiektu. Do realizacji śmiałego założenia droga jednak daleka.
Kwestię finansów przedstawia na poziomie sześciu do dziesięciu milionów na taki początek. I wtedy można było już mówić o jakimś takim właściwym wejściu w, w odbudowę tego zamku.
Nie należy się jednak spodziewać pomocy ze strony instytucji powołanych do ochrony zabytków. Konserwator zapowiada natomiast, że będzie przyglądał się odbudowie.
Jest on obiektem rejestrowym i podlega ścisłej ochronie konserwatorskiej.
W najgorszym razie może oznaczać to, że konserwator zgodzi się na istnienie obiektu jako trwałej ruiny. Jest to całkiem możliwe. Fundacja szuka pieniędzy i nie ukrywa, że ambitny projekt może być zagrożony.